Bezczelny Janusz oczekuje, że ofiara wypadku samochodowego ustąpi mu pierwszeństwa w samolocie. To wydarzyło się w zeszłym roku, ale wciąż nie mogę w to uwierzyć. Wraz z partnerem odbywaliśmy lot międzymiastowy tanimi liniami lotniczymi. Dzień przed zaplanowanym lotem mieliśmy wypadek samochodowy. Ktoś wjechał w nasze auto na skrzyżowaniu. Mój partner wyszedł z tego bez szwanku, poza oczywistym szokiem psychicznym. Natomiast ja doznałam złamania obojczyka i naderwanego ścięgna w kostce. Oboje byliśmy daleko od domu, w odwiedzinach u rodziny. Pozostanie tam do czasu powrotu do zdrowia nie wchodziło w grę i zdecydowałam, że chcę po prostu wrócić do domu. Z wyprzedzeniem zadzwoniliśmy do linii lotniczych, żeby poprosić o wózek inwalidzki i wejście na pokład przed czasem z powodu moich obrażeń. Moja kostka była spuchnięta jak piłka i opatrzona bandażem, nie mogłam na niej stawać. Z powodu złamanego obojczyka miałam rękę w temblaku, więc poruszanie się o kulach również nie wchodziło w grę. Jak można sobie wyobrazić, lot przez cały kraj w takim stanie był już sam w sobie koszmarem. Linie lotnicze i lotniska zachowały się świetnie. Jak to u tanich przewoźników bywa, miejsca są przydzielane pasażerom automatycznie na bramce, a za konkretny wybór płaci się z wyprzedzeniem. Jednak ze względu na sytuację mieliśmy przydzielone konkretne miejsca z przodu samolotu. Ja miałam usiąść przy przejściu, za to mój partner na środku. Weszliśmy na pokład tuż przed wszystkimi innymi i udaliśmy się do naszych przydzielonych miejsc. Całą drogę na pokład byłam na wózku. Każdy czekający przy bramce lub w kolejce do wejścia dobrze to widział. Następną grupą, którą zaproszono do wejścia, były rodziny z małymi dziećmi. Gdy ładowali się na pokład, kobieta z dwójką niemowląt usiadła w rzędzie naprzeciwko nas. Jakiś mężczyzna powiedział, że ma miejsce przy oknie w naszym rzędzie. Powoli podniosłam się i z bólem ustąpiłam miejsca przy dużej pomocy mojego partnera, a facet zajął swoje miejsce. Na pokład weszła reszta pasażerów. Samolot był załadowany ludźmi po brzegi. Kobieta naprzeciwko nas mocno trudziła się przy tych małych dzieciach. Facet przy oknie okazał się ich ojcem i próbował porozmawiać z żoną. Wtedy zaczęły się problemy. Czekaliśmy na bramce, aż pas startowy się zwolni. Ten mężczyzna odwrócił się do mojego partnera, wskazał na kobietę oraz dzieci po drugiej stronie przejścia i powiedział: to moja rodzina, zamieńmy się miejscami, żebym mógł z nimi usiąść. Przypominam, że siedziałam przy przejściu, to miejsce, w którym on chciał usiąść. Z ręką w temblaku, z kostką w pełnym opatrunku, z wyraźnie spuchniętą nogą wyciągniętą na przejście.
W samolotach tanich linii lotniczych w tych rzędach nie ma miejsca na nogi. Musiałam położyć ranną nogę w korytarzu na wypadek, gdybym musiała skorzystać z toalety. Wyglądałam i czułam się tak, jakbym została potrącona przez ciężarówkę, bo dosłownie to się stało szesnaście godzin temu. Mój partner popatrzył na niego z niedowierzaniem i odpowiedział: Nie, stary, ona potrzebuje tego miejsca. Janusz zrobił się czerwony z poirytowania. Wskazał znowu na swoją rodzinę i powiedział: Nie rozumiesz, to moja rodzina. Zamieńmy się miejscami, żebym mógł usiąść z nimi. Mój partner odmówił po raz kolejny. Wskazując na moje wyraźnie poturbowane ciało, próbował wytłumaczyć mu, że mamy przypisane te miejsca i nie zamierzamy ich zmieniać. Gościu wyglądał, jakby chciał dyskutować, ale mój partner jest sporym facetem. Mimo że jest najmilszą osobą na świecie, jego rozmiar sprawia, że jest dość przekonujący. Nigdy nie widziałam cienia agresji w jego zachowaniu, ale kiedy spojrzał na mnie wtedy, dało się spostrzec, że najchętniej przyłożyłby temu gostkowi. Janusz odrobinę się uspokoił, zaczął wzdychać poirytowany i przewracać oczami. Natychmiast zawołał stewardessę, myśląc, że stanie w jego obronie, ale ona potwierdziła, że to nasze miejsca. Próbował przekonać ją, by przeniosła całą jego rodzinę gdzieś indziej, ale samolot był pełny. Sprawdziła, czy jest mi wygodnie na moim miejscu, po czym odeszła. Wciąż zachodzę w głowę, czemu ten koleś nie zapłacił po prostu tych dwudziestu dolarów, żeby bez problemu móc usiąść obok swojej rodziny. Zamiast tego wolał zmuszać ranną osobę do ustąpienia mu miejsca i wkurzać się, gdy spotkała go odmowa. Oczywiście przez cały lot rzucał nam nienawistne spojrzenia, upewniając się, że dobrze zdajemy sobie sprawę z jego niezadowolenia. Grażyna wypowiedziała wojnę moim rodzicom po tym, jak ścieli drzewo na ich własnej posesji. Nie mieszkam w domu rodzinnym, jestem facetem, mam dwadzieścia pięć lat, od czasów, gdy ukończyłem studia. Moi rodzice niedawno oboje przeszli na emeryturę i w końcu mogli spełnić swoje marzenie. Było nim wybudowanie domu w Nowym Orleanie, gdzie mieszkali już od dekady. Nasza rodzina jest bardzo zżyta ze sobą, to też rozmawiam z rodzicami średnio raz na tydzień. Z wielkim podekscytowaniem opowiadali, że wybrali miejsce, gdzie chcieliby zbudować dom. Była to pusta działka w ładnej okolicy, gdzie niedawno wyburzono stary budynek. Poprzedni właściciel, który był dość zamożny i posiadał wiele nieruchomości wokół miasta, uznał, że działka jest więcej warta bez domu. W każdym razie rodzice bezzwłocznie ją zakupili od razu po ogłoszeniu oferty sprzedaży. Ale niedługo potem, gdy rozpoczęto budowę, zorientowali się, że stawiają swój wymarzony dom tuż obok jaskini Dzikiej Grażyny. Problemy zaczęły się, gdy moi rodzice musieli ściąć duże drzewo, które stało na froncie działki. To był naprawdę piękny okaz, jeden z tych dorodnych dębów rosnących na południu.
Chociaż bardzo nie chcieli tego robić, nie mieli innego wyjścia, bo drzewo stanowiło przeszkodę w planach konstrukcyjnych. Wierzcie mi, jeśli byłaby jakaś możliwość uniknięcia wycinki bez wpływu na budowę, moi rodzice nie zastanawialiby się dwa razy. Nie było to jednak możliwe. Skorzystali z usług profesjonalnego ogrodnika i drzewo wkrótce zniknęło. Zaledwie kilka dni po ścięciu dębu mój tata był na posesji i rozmawiał z kilkoma budowlańcami. Upewniał się, czy wszystko idzie gładko. Wracał właśnie do swojego samochodu, gdy zobaczył kobietę mniej więcej po pięćdziesiątce. Wychodziła z domu obok i kierowała się w stronę swojej skrzynki pocztowej. Mój tata, nazwijmy go Janek, jest dosyć spokojnym facetem, ceniącym sobie dobre stosunki z ludźmi. Podszedł więc i przedstawił się. Dzień dobry, powiedział, wyciągając rękę. Nazywam się Janek. Chciałem zagadać, bo niedługo wraz z żoną zostaniemy państwa sąsiadami. Jak się pani nazywa? Grażyna spojrzała najpierw na rękę, potem tacie w twarz i obdarzyła go pogardliwym spojrzeniem. Nic ci do tego, jak mam na imię, odburknęła. Nie podam ci ręki, bo mamy pandemię, a nawet gdyby jej nie było, i tak nie uścisnęłabym ci ręki. Zrujnowaliście mi życie w chwili, gdy ścięliście moje drzewo. Wciąż nie mogę uwierzyć, jak samolubnie się zachowaliście. Obydwoje powinniście się wstydzić. Tata nie spodziewał się takiej odpowiedzi. Zauważył, że babsko ma w swoim ogrodzie stary piękny dąb, co zresztą skomentował, ale Grażyna go zignorowała i pognała w stronę swojego domu. Nigdy nie wyjaśniła, dlaczego sądziła, że to ona była właścicielką ściętego drzewa. Ani razu. Gdy rodzice o to pytali, odmawiała odpowiedzi. To chyba pozostanie jedną z niewyjaśnionych zagadek, niczym zaginiona Atlantyda. Tego dnia rodzice poznali kilkoro innych sąsiadów, w tym miłą starszą parę, która mieszkała w domu obok Grażyny. Gdy ojciec opowiedział im, co się stało, sąsiedzi powiedzieli, że ta kobieta była taka w stosunku do wszystkich i nikt w okolicy jej nie lubił. Powiedzieli też, że Grażyna była nieznośna już od dłuższego czasu i są w trakcie sprzedaży swojego domu, bo nie mogli już wytrzymać życia obok niej. Babsko szybko zaczęło zasługiwać na swoją złą opinię. Przez kilka miesięcy trwania budowy, gdy rodzice odwiedzali działkę, zawsze znajdowała coś, na co mogła ponarzekać. Raz stwierdziła, że pracownicy budowlani są zbyt głośni i zagroziła, że zadzwoni po policję, mimo że był to środek dnia. Innym razem stwierdziła, że firma budowlana wyzyskuje nielegalnych imigrantów jako tanią siłę roboczą. Zagroziła, że zadzwoni po inspekcję pracy i zamkną budowę. Ojciec wspomniał o tym właścicielowi firmy, a ten wysłał Grażynie oficjalne pismo grożące procesem sądowym, jeśli spróbuje złożyć fałszywe zgłoszenie. Nie wiem, czy były to jakiekolwiek podstawy do procesu sądowego, ale groźba musiała zadziałać, bo inspekcja pracy nigdy się nie pojawiła.
Potem jeszcze wezwała lawetę, żeby odholowali samochód moich rodziców, gdy stanęli przy krawężniku swojego jeszcze nieukończonego domu. Rodzice dowiedzieli się o tym w chwili, gdy już pojawiła się laweta. Kierowca spojrzał na miejsce, w którym był zaparkowany samochód moich rodziców i powiedział babie, że wyśle jej rachunek za stracony czas, jeśli jeszcze raz do niego zadzwoni. Mogłabym tak wymieniać w nieskończoność. Grażyna robiła wszystko, co tylko mogła, żeby im zaszkodzić. Była absolutnie nieustępliwa w swojej krucjacie, by pomścić drzewo, którego nawet nie posiadała. Na szczęście dom został ukończony mimo wszystkich jej wysiłków i rodzice w końcu się wprowadzili niedługo po świętach. Mama powiedziała mi później, że przyłapała sąsiadkę, jak złowrogo na nich patrzyła z okna, gdy wnosili rzeczy do środka. Martwiła się, że Grażyna będzie próbowała czegoś jeszcze, ale chyba była zbyt zajęta pogrążaniem się w rozpaczy po swojej porażce, czy coś w ten deseń, bo przez moment było naprawdę spokojnie. Jednak kilka tygodni temu sytuacja uległa zmianie. Nowy Orlean nawiedzały ostatnio bardzo ostre zamiecie śnieżne, które obecnie sieją spustoszenie w większości południowych stanów. Pewnej nocy potężna wichura przewróciła drzewo z ogrodu Grażyny. Nie spadło bezpośrednio na dom, ale zmiażdżyło jej nowiutkiego, błyszczącego jaguara. Według moich rodziców, babsko aż do rana nie wiedziało, co się stało. Gdy wyszła na zewnątrz i zobaczyła stertę złomu, która kiedyś była jej samochodem, odchyliła głowę i wydała z siebie przeraźliwy krzyk, rodem z egzorcysty. Musiała wynająć usługi, żeby pozbyć się powalonego drzewa, a potem musiała zapłacić za holowanie złomu i jeszcze pokryć koszty wypożyczenia samochodu zastępczego. Grażyna wystawiła swoją posiadłość na sprzedaż i niedługo potem się wyprowadziła. Wszyscy sąsiedzi cieszyli się, że odeszła, a rodzice, siedząc na werandzie swojego wypasionego domu, ze wzruszeniem obserwowali, jak piekielna sąsiadka odjeżdża w stronę zachodzącego słońca.